Na tym obrazku możesz już zobaczyć ludzi. Stoją w samym środku otoczeni kwiatami. Spróbuj ich odnaleźć. Pierwsi ludzie nie mieli rodziców. Ich matką i ojcem był sam Bóg, który stworzył ich z ziemi i ożywił. Są bardzo szczęśliwi, kochają Boga z całego serca. A i Bóg bardzo ich kocha. Popatrz na obrazek, z jaką radością patrzą w niebo na Boga. Mężczyźnie Bóg nadał imię Adam, a kobiecie Ewa. Wszystko, co otacza Adama i Ewę, jest piękne i dobre. Nawet i zwierzęta nie napadają na siebie. A pierwsi ludzie są Bogu posłuszni, są dla siebie mili i dobrzy dla zwierząt. Czy pierwsi ludzie mieli rodziców? Kto ich stworzył? Jakie były ich imiona? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.